Dzień dobry, nazywam się Kazimierz Muszyński. Jestem absolwentem Wyższej Szkoły Sztuk Plastycznych w Poznaniu. Ukończyłem architekturę wnętrz, ale od 30 lat zajmuję się wyłącznie malarstwem. Mam przyjemność Państwu pokazać, jak maluje się obraz szpachlą. Czym się różni malowanie szpachlą od pędzla? Mianowicie tym, że w szpachli pokazana jest faktura. To ma plusy, że maluje się obraz od początku do końca za jednym podejściem. Co jest potrzebne do malowania? Kaseta z farbami, paleta, rozpuszczalnik, farby, no i szpachtel. Gdzie on? O, jest. Teraz na paletę wyciśniemy odpowiednią ilość farby, jaką przewidujemy, że będzie potrzebna do namalowania obrazu. W trakcie malowania potem możemy sobie uzupełniać. Ja mam tu ustawione kolorami tak samo jak będzie na palecie, w kolejności tej samej, żeby się nie pomyliły kolory. Mamy kolory wyciśnięte. Teraz postaram się naszkicować to, co chcę namalować. To taki dukt leśny o wschodzie słońca i drzewa. To jest schemat taki szkicu. O, tak. Teraz weźmiemy się do malowania. Żeby uzyskać przestrzeń, jaka jest w obrazie, będę stosował taką impresjonistyczną technikę, to znaczy naprzemiennie kolor ciepły, zimny, ciepły, zimny lub odwrotnie. Jeżeli pierwszy plan zaczynam od zimnego koloru, następny jest kolor ciepły i tak przemiennie. Teraz spróbujemy umieszać farbę do nieba.
Ponieważ to będzie wschód słońca, zrobimy to dosyć jasno. Jeżeli farba jest gęsta, możemy ją trochę rozcieńczyć. Ja mam w takiej buteleczce rozpuszczalnik, kilka kropel rozpuszczalnika. Próbujemy malować niebo. Teraz ten sam kolor troszeczkę ściemnimy, bo im wyżej niebo, tym jest ciemniejsze. Ta technika ma to do siebie, że różne niespodzianki się pojawiają. Czasem one dobrze robią dla obrazu, a jeżeli nie, no to trzeba je zetrzeć. Dobra, teraz tym samym kolorem może go trochę rzucimy. Światło damy tutaj od tego tu na drogę polną. Spróbuję tutaj taki cień zrobić od słońca. Szmatka służy nam do wycierania, żeby nam się farby nie mieszały. Tak, tu namalujemy światło. O, troszeczkę przyciemnimy kolor sepią. I tak jak mówiłem, ostatni plan jest zimny, ten tutaj drzewa będą cieplejsze, tu są zimne kolory i tu znowu będą cieplejsze. Nieczęsto mi się zdarza malowanie samą szpachlą. Preferuję raczej malowanie i szpachlą, i pędzlem. Wtedy są bogatsze efekty. Technika jest malowania też zależy od ułożenia, że można malować przykładając całe powierzchnię. Również można malować czubkiem. Ta technika ma to do siebie, że jak już powiedziałem na początku, że obraz malujemy od początku do końca za jednym posiedzeniem. Natomiast przy malowaniu pędzlem Trzeba odłożyć, poczekać, aż farba wyschnie i podchodzić za kilka dni. Ja to kiedyś taki pejzaż na spacerze rannym zauważyłem, utkwił mi w pamięci i dlatego teraz chcę Państwu to przekazać. To w tej chwili to maluję taką podmalówkę, a teraz tak spróbuję drzewa namalować. Najpierw większymi plamami, potem szczegóły do wykończenia będą. Żółty, zieleń, błękit. Teraz troszeczkę światła, żeby to nie były drzewa płaskie. Spróbujemy to. I teraz drugą stronę. Trochę ten kolor musimy, żeby nie było drzewo płaskie, musimy też z jednej strony zrobić je ciemniej, to znaczy ciemniejsze i cieplejsze. Z drugiej strony będzie bardziej zimny kolor. Bieli raczej się nie używa do malowania światła, raczej żółcie, pomarańcze. Nie powinno się, jestem wrogiem rozbielania kolorów. Czerń powstaje z wymieszania różnych kolorów. Zresztą impresjoniści zupełnie nie używali czerni. Teraz spróbujemy pierwszy plan namalować. Na pierwszym planie możemy sobie pozwolić na malowanie szczegółów. Im dalej, to te szczegóły się zacierają. No, jak zwykle się usmarowałem. Powinno się używać kitla, a ja tego nie zrobiłem.
Ponieważ to ma być namalowane taka wczesna jesień, więc troszeczkę już tej żółci i pomarańczu się przyda. Tak, będziemy teraz szczegóły pokazać, żeby te drzewa nie były płaskie, więc spróbuję je troszeczkę przyciemnić z jednej strony, bo ponieważ światło jest tutaj, a jeszcze do tego światła wrócimy do malowania. Zawsze przyświetla drzewa. Drzewa nie są płaskie, ale przeświecają tutaj światło. Wrócimy jeszcze do nieba. Niebo, żeby nie było tych białych prześwitów z płótna. I tak jak mówiłem, że zawsze niebo jest ciemniejsze od góry, od dołu jaśniejsze. Poprawimy teraz troszeczkę ten rysunek, który tu nam się zatarł. Przecierki takie zrobimy suchą szpachlą. Zbliżamy się do zakończenia obrazu. Trochę nerwowo to poszło, ale to tak jest, jak kamera na ciebie jest zwrócona. Właściwie obraz jako taki nigdy nie jest skończony zupełnie. Zawsze można coś tam poprawić.
Ale ja już nie będę Państwa nudził tym. No dobrze, możemy uważać, że to jest namalowane. No powiedzmy, że obraz jest skończony. Był malowany w ekspresowym tempie. Także zachęcam chętnych, którym takie malarstwo odpowiada, do chwycenia za szpachtel i farby.